Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na terenie siedziby samorządu powiatu jasielskiego w ważnym dla dzisiejszych czasów temacie, który dotyczy ochrony naszego otoczenia przed zanieczyszczeniami, czyli tak zwany dobry klimat dla powiatów.
Planowany na najbliższe lata projekt Dobry Klimat dla Powiatów to szansa na konstruktywną dyskusję o tym, jakie obrać strategie adaptacji do czekających nas zmian. Jakie działania prowadzić na poziomie społeczności lokalnej, gminy czy powiatu, aby ograniczyć emisję dwutlenku węgla i jednocześnie efektywnie wydawać pieniądze. Czy lepiej inwestować w infrastrukturę, edukację, czy może w dodatkowe świadczenia lekarskie? Cykl spotkań Podyskutujmy o klimacie w naszym powiecie dofinansowany jest ze środków programu na rzecz środowiska LIFE przy znaczącym wsparciu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Wszystkim Państwu, uczestnikom i organizatorom spotkań pragnę podziękować za tę cenną inicjatywę. Spotkania ekspertów i samorządowców to ważny krok do wypracowania sprawnego systemu reagowania na zmiany klimatu. Co więcej, wynik debat będzie doskonałym materiałem poglądowym dla mnie jako ministra. Materiałem, który pozwoli mi lepiej kształtować politykę klimatyczną na poziomie ministerstwa tak, aby odpowiadała potrzebom na poziomie lokalnym.
W Jaśle mamy jedno już z ostatnich z cyklu 80 debat klimatycznych pod tytułem Dobry klimat dla powiatów. A właściwie podyskutujmy o klimacie w naszym powiecie. Celem projektu realizowanego ze środków Unii Europejskiej Life Plus jest zwrócenie uwagi na konieczność zapobiegania lub już usuwania skutków ocieplenia klimatu i zanieczyszczenia środowiska naturalnego. Projekt jest ogólnopolski, uczestniczy w nim 110 powiatów z całej Polski.
Prezentacja dotyczyła zmian klimatu, przedstawiała i teoretyczne zagadnienia, i kontekst taki globalny, polityczny, a schodząc coraz dalej dotyczyła po prostu problemów Polski i tutaj lokalnych, które mogą wystąpić w związku ze zmianami klimatu. I przedstawialiśmy, jakie mogą być szanse dla rozwoju tej lokalnej społeczności, a jakie też zagrożenia, z czym będzie się należało zmierzyć w przyszłości w związku ze zmianami klimatu. Rozwój energetyki odnawialnej jest jednym tutaj z kluczowych elementów, który był poruszany, tak samo jak efektywność energetyczna, czyli efektywne korzystanie z energii, termomodernizację, sprzęt efektywny energetycznie, to powinno być wykorzystane w jak najszerszym stopniu. Powstaje nowa ustawa dotycząca energetyki odnawialnej. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to każdy z nas, każdy z mieszkańców regionu będzie mógł stworzyć, wybudować sobie własną instalację energetyki odnawialnej, na przykład panele fotowoltaiczne i korzystać z tej energii, którą sam wytworzy i bez problemu ją oddawać, sprzedawać do sieci. Można będzie zarobić na tym jeszcze dodatkowo.
Na dzisiejszej konferencji będziemy rozmawiali konkretnie o warunkach, nazwijmy to klimatycznych i środowiskowych powiatu jasielskiego i tu będziemy po prostu uczestnicy w takiej dyskusji, w burzy mózgów wypracują pewne założenia do tej polityki ekologicznej na najbliższe lata, to znaczy w perspektywie do 2030 roku.